Przedstawiamy znanego wprawdzie od dawna Kubę Ossowskiego.
Witam serdecznie.
W tym roku najlepszy z Polaków na turnieju Szczecin Open. Jeden z nielicznych polskich grających zawodowców. Parę minut po bardzo dobrej rundzie, -4.
Mhm. Tak.
Jak oceniasz swój występ?
Jeśli chodzi o dzisiaj, no to myślę, że bardzo fajnie, chociaż no jak to w golfie zawsze mogło być lepiej, te parę uderzeń. Ale myślę, że fajna runda. Grałem w bardzo dobrym towarzystwie, Michael Jonzon z European Tour i do tego mój dobry kolega Max Sauda. Więc naprawdę grało się fajnie, do tego wynik też dobry. I ogólnie myślę, że cały turniej należy uznać za udany. Pierwszego dnia zagrałem -1 w dosyć kiepskiej pogodzie, co prawda nie wiało, ale nie było za ciepło i troszeczkę padał deszcz. Drugiego dnia level par, co też tak, no mogło być zdecydowanie lepiej. Ten drugi dzień szczególnie taki był, powiedzmy najgorszy z tych trzech. No i dzisiaj naprawdę fajnie się grało. Dobrze po prostu grałem, dużo fairway trafiałem, green i parę putów na birdie też wpadło.
Ale jesteś już przyzwyczajony do grania trzyrundowych turniejów?
Szczerze mówiąc, im dłuższy turniej, tym bardziej lubię. Szczególnie, że najczęściej się właśnie rozkręcam w miarę czasu trwania turnieju. Więc lubię takie długie turnieje i powoli się do nich przyzwyczajam. Cały czas mamy ich mało w Polsce niestety. Myślę, że będzie więcej. Te, co są, są naprawdę fajne, ale jeszcze myślę, że mogłoby ich być więcej albo moglibyśmy grać więcej ich za granicą.
To ostatni twój turniej zawodowy w tym roku?
Jeszcze mam dwa turnieje, nasze PGA Cup. Teraz od jutra już zaczynamy PGA Match Play na polu w Choszcznie, później jeszcze mamy drużynowe zawody w Częstochowie.
Grałeś dzisiaj z ubiegłorocznym zwycięzcą turnieju.
Tak.
Czy dało ci to coś? Podpatrzyłeś coś od niego?
Na pewno. Na pewno każda runda z tak dobrym graczem, z tak doświadczonym daje dużo. Ciężko jakby dokładnie powiedzieć, co to było, tak? Ale on dzisiaj nie grał dobrze. Ewidentnie no nie szło mu, szczególnie na greenach.
Wielu graczy narzekało na greeny. Mówisz, że też gubił się troszeczkę na greenach.
No tak, <laughs> no, greeny na polu w Winowie słyną z tego, że są dosyć specyficzne, szczególnie chyba na trawę, która jest na większości z nich i na po prostu nie są dosyć równe i czasami piłka skacze i płata figle, więc momentami jest to dosyć spora loteria.
On no, chyba nie jest przyzwyczajony do takich greenów. Na European Tour grają na zdecydowanie lepiej przygotowanych polach. Mimo iż to pole jak na Binowo, to myślę, że było jedno z lepiej przygotowanych.
Jak oceniasz ten sezon w swojej karierze?
No muszę powiedzieć, że no już końcówka, więc powiedzmy można zacząć podsumowywać.
Jakie znaczenie ma? Tak.
Więc muszę przyznać, że zdecydowanie najlepszy sezon w mojej karierze. Średnia wyników w turnieju zdecydowanie poszła w dół o chyba ponad 2 uderzenia. Co mówi się, że jeśli w ciągu roku o jedno uderzenie się zejdzie ze średnią uderzenia, to jest sporo. Więc bardzo mnie to cieszy i już się nie mogę doczekać następnego sezonu, w którym mam nadzieję pojadę więcej na europejskie turnieje.
Mhm. Miałeś tylko jedną dziką kartę w tym sezonie.
Tak, dostałem tylko jedną dziką kartę od PGA Polska.
Udowodniłeś, że zasłużyłeś na więcej.
Udowodniłem, że zasługuję na więcej i bardzo się z tego cieszę i troszeczkę mam nadzieję, że też się zmieni system przyznawania tych kart, bo nie uważam, że on jest do końca dobry dla po prostu rozwoju polskiego golfa, niekoniecznie dla mnie osobiście, a po prostu myślę, że więcej kart należy się polskim graczom, którzy dopiero zaczynają tą karierę, a po prostu, bo zagraniczni gracze, którzy są w Polsce, oni po prostu tutaj są po to, żeby zarabiać pieniądze głównie i po to tu przyjechali, tak, i myślę, że jesteśmy w Polsce, więc Polakom się należą te karty dzikie na te europejskie turnieje.
Czyli żeby uczyć. Głównie żeby uczyć. Tak. Taki udany sukces umożliwi Ci znalezienie lub wzmocnienie więzi partnerskiej ze sponsorem dotychczasowym?
Mhm. Zobaczymy. Jesteśmy jakby w trakcie rozmów co do przyszłego sezonu, bo im więcej turniejów, tym niestety potrzebne są większe pieniądze i większe inwestycje, a nie każdą firmę po prostu na to stać i nie każda chce w to inwestować. No zobaczymy. Sezon był udany, więc może otworzą się jakieś nowe perspektywy a propos sponsorów.
Mhm.
Jestem otwarty na wszelkie propozycje.
Jak oceniasz, ile byś potrzebował w przyszłym sezonie, jeżeli chcesz grać w turniejach zagranicznych?
Mhm. No powiedzmy taki podstawowy budżet to jest około 200 tysięcy złotych, żeby po prostu i tak większość tego to są nasze koszta. I po prostu wyjazdy, turnieje wpisowe, benzyna, hotele.
Mhm.
To są głównie te koszta, bo jednak żeby jeździć po tych turniejach, to już trzeba mieć dosyć zamożny portfel.
Co oferujesz sponsorom?
No to już zależy tutaj dużo od kwot, o jakich ewentualnie byśmy rozmawiali, ale no oczywiście jest to nieustająca reklama na polu golfowym. Na mnie to jest przede wszystkim, prawda, czy logo, umieszczenie loga na czapce czy na koszulce jest to taką podstawą. Oprócz tego jest cały szereg Różnych zabiegów marketingowych poprzez, nie wiem, organizację turniejów, sponsorem, na którym ja jestem jakby prowadzącym to wszystko, to też jest bardzo dobre dla promocji firm.
No i oczywiście logo sponsora przy lekcjach, których udzielasz dla naszych widzów.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście jest to też pewne rozwiązanie. Myślę, że tych rozwiązań można znaleźć naprawdę dużo i no zresztą tak jak na całym świecie gracze są sponsorowani. Oczywiście oni muszą też dać coś w zamian oprócz wyników i jest to ogólnie przyjęte.
Czyli możemy powiedzieć właściwie, że jesteś w tej chwili najlepszym Polakiem grającym w golfa?
W Polsce.
No, na to wychodzi, bo jestem najwyżej w rankingu z polskich graczy. Bodajże chyba teraz to będzie drugie miejsce, tuż za Peterem.
No, Peter nie jest Polakiem, jest przyjezdnym.
Tak, ale ogólny ranking obejmuje też graczy zagranicznych, więc jakby patrzeć na samych Polaków, to w tej chwili tak, jestem w samym czubie.
Pracujący w Polsce. Czyli jesteś dobrym produktem marketingowym.
Myślę, że coraz lepszym. No, skoro są wyniki, to i ten golf się rozwija w Polsce i media też coraz bardziej się interesują tym sportem, co pokazuje chociażby ten turniej i na przykład nasza liga Armada Deutsche Bank. Więc myślę, że jest to coraz lepszy produkt. W ogóle golf jest coraz lepszym produktem, nie tylko zawodowi gracze, ale po prostu samo uczestnictwo.
Powiedz nam, jak oceniasz poziom gry w Szczecin Open, a Polish Open?
Mhm. No, poziom całego turnieju w Szczecin Open był dużo wyższy, ze względu na to, że było dużo więcej graczy z zagranicy, dobrych graczy.
Takich klasowych.
Tak, no tak, na przykład jak właśnie Michael Jonzon czy Paul Nilbrink, który wygrał. Więc po prostu im lepsi gracze, tym ten poziom rośnie. Polscy gracze też ten poziom się podnosi zdecydowanie. Wydaje mi się, że jeszcze po prostu nam troszeczkę brakuje, ale to jest tylko kwestia czasu i treningu po prostu, tylko i wyłącznie.
A jak sądzisz, dlaczego na Polish Open był niższy poziom, nie przyjechało tylu, pomimo że pula nagród była większa?
Mhm.
Wystarczyło właściwie skończyć ten turniej, żeby zgłosić się do kasy.
Tak, wystarczało właściwie skończyć turniej, żeby otrzymać jakieś pieniądze. Nie wiem, z tego co wiem, to tam też jakieś były problemy z terminami, że on się po prostu pokrywał z jakimiś innymi turniejami w Europie, dlatego część graczy nie mogła przyjechać.
Za to no, z kolei polscy gracze wtedy mieli większą szansę się pokazać i jakby też może troszeczkę finansowo, mimo nie najlepszej gry, odbić się od dna, tak.
Słyszymy, że za chwilę będzie wręczenie nagród, to musisz uciekać, pewnie coś odebrać.
Mam nadzieję.
Życzymy powodzenia.
Dziękuję.
Sponsorem.
Wielu sponsorów w przyszłym sezonie i czekamy na nowe lekcje.
Dla magazynu Golf i telewizji Golf, tak, na pewno będą.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Golf. Twój sposób na życie.